Witam Państwa, to dzisiaj pokażę Wam, co mieliśmy zrobić na jutrzejszych zajęciach, żebyście mogli zacząć już rysować swój projekt. Zaczynamy od wybrania układu, podkładu budynku, który chcecie narysować. W pierwszej prezentacji podałem Wam kilka stron, z których możecie korzystać. Więc na przykład sobie wykorzystam Archeton. Tak wygląda ta strona, czyli tutaj Ekstra Dom, akurat dobra, Ekstra Dom. Wybrałem sobie powierzchnię użytkową od 100 do 120 metrów. Wybrałem sobie również opcję z poddaszem użytkowym oraz bez garażu. Mamy tutaj kilka różnych wariantów. Wszystkie takie, które mają jakieś udziwnienia na dachu typu lukarny, jakieś tutaj mocne takie tarasy, odpuszczamy sobie, więc ja wybieram taką jedną z najprostszych brył. Zwróćcie uwagę, co nas interesuje tak naprawdę. Interesuje nas rzut parteru. Rzut poddasza potem oczywiście też będziemy przygotowywali, natomiast najważniejszy jest dla nas układ ścian na parterze. Więc zrobimy sobie screenshota, żeby móc ten rzut wykorzystać w Revicie. Czyli zapiszemy go sobie i pierwszym krokiem, jak już zdecydujecie się, jaki budynek chcecie mieć, jaki mniej więcej kształt budynku chcecie mieć w swoim projekcie, no to trzeba się zastanowić, które ze ścian będą ścianami nośnymi, które będą ścianami działowymi. Na pewno wszystkie ściany zewnętrzne traktujemy jako ściany zewnętrzne nośne. Jeśli mamy taki uskok jak w tym miejscu, to wypłaszczacie sobie to w ten sposób, tak żeby ściany zewnętrzne były równe, bez żadnych załamań. Teraz tarasami i schodami wejściowymi nie będziemy się zajmowali, więc to nas nie interesuje. Jeśli chodzi o budynek, staramy się w nim wydzielić duże przestrzenie prostokątne, które będą ograniczone ścianami nośnymi, tak żeby pokrywały kilka pomieszczeń. Tutaj od razu nam się powinno rzucić w oczy to pomieszczenie, które jest dużym prostokątem i to będzie jedna strefa naszego stropu gęstożebrowego, czyli tutaj będziemy potrzebowali ściany nośne. Jeśli się patrzymy na tą drugą część budynku, to tak naprawdę te ściany wewnętrzne tutaj w środku mogą być wszystkie ścianami działowymi, ponieważ pamiętamy, że dla stropu gęstożebrowego odległości między ścianami nośnymi powinny być maksymalnie rzędu tam 7, 7,5, może 8 metrów. Więc w przypadku budynku 9 na 10 metrów, jeśli wprowadzimy sobie jedną ścianę poprzeczną nośną, to nam teoretycznie wystarczy. Ponieważ mamy tutaj schody, czyli w miejscu schodów będziemy mieli dziurę po prostu w stropie, czyli w tym miejscu będzie dziura na schody.
no to fragment stropu będzie tutaj wisiał w powietrzu, więc musimy się tym zająć. Najpierw jednak najważniejsza sprawa. W którą stronę będziemy opierali belki stropowe? Jeśli mamy do wyboru powierzchnie, które są prostokątem, zawsze staramy się wybrać ten krótszy kierunek, czyli żeby belki były możliwie jak najkrótsze. Więc tutaj nad salonem będziemy układali na kierunku poziomym i również w tej drugiej części też będziemy układali na kierunku poziomym nasze belki stropowe. Co z tym fragmentem? Czyli w tym miejscu belka by się opierała na jednej ścianie, jest wszystko w porządku, biegłaby tutaj do schodów, no i w tym miejscu musielibyśmy ją zakończyć, ponieważ tu potrzebujemy otwór na schody. Więc w takiej sytuacji najlepszym rozwiązaniem jest zaprojektowanie tej jednej ściany, na której się opierają, tutaj przylegającej do naszych schodów, również jako ściany nośnej, więc też sobie to zaznaczę kolorem zielonym, że to ma być nasza ściana nośna. I teraz zgodnie z tym, co sobie mówiliśmy, ściany nośne, czyli osie konstrukcyjne, trzeba dopasować rozstawy do długości belek, które jesteśmy w stanie komercyjnie sobie kupić. Więc zaraz jak przejdziemy do Revita, to będziemy sobie to omawiali. Więc ten rzut sobie zapiszę i wczytam go do Revita. W Revicie utworzyłem sobie już pusty projekt, czyli po prostu nowy projekt i wybrałem szablon architektoniczny. To, jaki szablon wybierzecie na początku, nie ma większego znaczenia. Jest to kwestia tylko podstawowych ustawień, które i tak później możemy sobie bez problemu zmienić. Tutaj już Wam umieściłem ściągawkę. Jeśli macie stropy betonowe typu Teriva, to rozstaw osi konstrukcyjnych ścian przyjmujecie co 20 cm. Jeśli macie stropy ceramiczne, to co 25 cm. Sugeruję od razu Wam zmienić oś na skalę na 1 do 50, ustawić sobie wysoki poziom wyświetlania oraz w zakładce Zarządzaj mamy tutaj coś takiego jak jednostki projektu, zmienić sobie parametr długości, tak żeby się wyświetlał nam w centymetrach, a nie w milimetrach, które są domyślne. No i jak mamy to przygotowane, to możemy wczytać sobie rysunek. Dobra, jeszcze jako takie wtrącenie, ja wybrałem sobie konkretny budynek, czyli jakiś tam rodzinek 5 ze strony Extradom, więc ten wariant jest już dla Was niedostępny. Możecie sobie wybierać wszystkie inne, oprócz tego jednego, który ja rysuję, żeby nie było tak, że ktoś sobie po prostu gotowca weźmie. Dobra, więc wstawiamy sobie teraz nasz podkład, zakładka wstaw, importuj obraz, wybieramy nasz rzut parteru, wstawiamy go gdziekolwiek na środku. No i teraz kolejny krok to jest wyskalowanie takiego rysunku. Bo gdybyśmy sobie teraz zmierzyli współrzędne, które mamy, no to coś, co miało mieć 10 metrów 55 cm, w naszym przypadku ma tam 8,5 metra niecałe. No więc trzeba z zakładki Zmień wybrać sobie opcję Skaluj, skala, wybieramy nasze zdjęcie, zatwierdzamy to Enterem, klikamy początek wymiaru, klikamy koniec wymiaru i podajemy z klawiatury, jaka ma być wartość docelowa, czyli u mnie to ma być 1055 cm. Przeskaluje nam to program i mamy już ten rysunek przygotowany w skali. Teraz kolejnym krokiem zakładka architektura i wstawienie osi konstrukcyjnej, czyli siatka. Rysujemy pierwszą oś mniej więcej przez środek ściany w tym naszym projekcie. I teraz pierwsza ściana, pierwsza oś ma się mniej więcej pokrywać z tym naszym podkładem. Kolejna ma się znajdować tutaj w tym miejscu. No więc rysujemy sobie kolejną naszą oś. No i od razu sprawdzamy, jaka jest jej odległość, tak? Czyli jaka jest odległość pomiędzy tymi naszymi osiami. Jest tutaj, oddalę tak, żeby to było widać, 6 metrów. I teraz w zależności od tego, czy rysujecie strop typu Teriva czy Porotherm, ta wartość, którą teraz u mnie tu wynosi 6 metrów, ma być wielokrotnością albo 20 cm, albo 25 cm. Czyli akurat 600 cm pasuje do obu wariantów. No więc trzecia oś będzie tutaj troszkę dalej, więc znowu zakładka architektura, osie i powiedzmy, że na razie narysujemy w tym miejscu. I teraz zwróćcie uwagę, ta kolejna oś narysowała się nam w odległości 410 cm. 410 nie jest ani wielokrotnością 20, ani 25 cm, więc ja sobie ten parametr tutaj zmienię z 410 powiedzmy, że będziemy rysowali strop Teriva, czyli wielokrotność 20, czyli wpiszę sobie 420 cm. No i w ten sposób mam rozmieszczone osie pionowe. Pamiętamy jeszcze, że w tym miejscu przy schodach też miał być fragment ściany nośnej, no więc tutaj trzeba kolejną oś wrysować. Za chwilę sobie zrobimy porządek z numerami. I tutaj odległość ta też ma być wielokrotnością 20 cm. No więc powiedzmy, że w moim przypadku to będzie 400 cm, czyli 4 metry. Pamiętajcie, żeby na klatkę schodową zostawić minimum 200 cm w osiach ścian nośnych. Tak naprawdę lepsze byłoby tutaj troszkę zwiększenie tych zakresów, ale powiedzmy, że w 200 cm też się zmieścimy.
Jeśli chodzi o ten konkretny przypadek, ponieważ wszystkie moje stropy będą układane na kierunku poziomym, wszystkie belki, czyli tylko pomiędzy ścianami, które są obecnie w osiach 1, 2, 3 i 4, to znaczy, że na kierunku prostopadłym, czyli na kierunku poziomym, lokalizacja ścian zewnętrznych oraz lokalizacja ścian działowych może być zupełnie dowolna, czyli tutaj już nie musicie trzymać się tego rozstawu 20 lub 25 cm i może tutaj być ten rozstaw dowolny. Więc narysuję jedną oś, narysuję drugą oś. One są teraz w odległości 870 cm i tak sobie to zostawię. Warto zrobić porządek z numerkami od razu, żeby do tego później nie wracać. Czyli po prostu przez dwa kliknięcia możemy sobie wyedytować te numerki. Najlepiej jest zachować tak, zrobić to w ten sposób, żeby na jednym kierunku mieć cyfry, a na drugim kierunku litery. Czyli ja tu będę miał oś pierwszą, drugą, to będzie oś czwarta, to będzie oś trzecia. Pamiętajcie, że nie możecie mieć dwóch osi o tej samej nazwie, więc zmieniając trzeba najpierw jakiś tam znak sobie tymczasowy wprowadzić, tak żeby Wam Revit nie wyrzucał błędu. A na tym kierunku zrobimy sobie osie A i oś B. <clears throat> Żeby te osie, znaczniki nam się wyświetlały po obu stronach, przechodzimy do edycji typu i tu mamy opcję zakończenie 1, zakończenie 2. Jeśli wybierzemy sobie oba warianty, to mamy osie wyciągnięte na obie strony budynku. Teraz kolejny etap to jest zamodelowanie ścian nośnych, ścian działowych. Jeśli chodzi o ściany nośne, tutaj zakładka architektura, ściana, mamy jakieś warianty podstawowe, klikamy sobie edytuj typ, dajemy powiel i nazywamy to ściana nośna, na przykład zewnętrzna, bo pamiętajcie, że ściana nośna może być też ścianą wewnętrzną. No i tutaj w konstrukcji, w edycji ściana zewnętrzna będzie miała warstwę konstrukcyjną oraz będzie musiała mieć jeszcze drugą warstwę niekonstrukcyjną, czyli nasze ocieplenie. Musimy sobie tutaj to zdefiniować, czyli układ warstw, podajemy grubości. Pamiętajcie, że trzeba grubość styropianu czy wełny mineralnej dobrać tak, żeby był współczynnik U spełniony. Też podawałem Wam adres do kalkulatora, gdzie to można wyznaczyć. Ja powiedzmy sobie przyjmę 20 cm styropianu, no i muszę wybrać materiał. Ponieważ w Revicie domyślnie nie ma zdefiniowanego styropianu, jeśli wpiszemy sobie izolacja sztywna, Tutaj troszkę postaramy się to rozciągnąć, tak żeby to było lepiej widoczne. Izolacja sztywna. Klikniemy prawym klawiszem myszy, powiel materiał i zasoby i zmienimy mu nazwę na styropian 20 cm. To możemy też zmienić sobie opis ze styropianu EPS. Dobra. Czyli mamy styropian, potrzebujemy też materiału na ściany. Mamy do wyboru pustaki ceramiczne, wtedy grubość ściany nośnej ma mieć 25 cm lub możemy mieć beton komórkowy lub cegłę silikatową, wtedy ściany nośne najczęściej mają 24 cm. To powiedzmy, że <clears throat> wpiszemy sobie beton. No i też powielimy go, zmienimy nazwę i ja wezmę sobie cegłę silikatową albo beton komórkowy. Beton komórkowy 24 cm. Zastosuj. OK. Na tym etapie nie zajmujemy się w ogóle kreskowaniami, to sobie ustalimy później. Czyli tutaj grubość 24, no i mamy to zrobione. Czyli mamy beton komórkowy, mamy styropian, klikamy sobie OK. Teraz będziemy rysowali położenie ściany. Pierwsza sprawa, ustawimy sobie wysokość ściany, czyli tak, żeby była ona związana z poziomem drugim. Dzięki temu, jak będziemy sobie ustalali, jaka ma być wysokość kondygnacji, tak żeby minimum te 2,5 metra nam zostało, to program będzie nam automatycznie te ściany wydłużał. Jeśli chodzi o z kolei położenie, chcemy, żeby środek muru, czyli środek cegły silikatowej, pustaka ceramicznego lub betonu komórkowego, pokrywał się z osią konstrukcyjną, więc musimy sobie tutaj w opcji linia położenia zmienić z oś ściany na oś konstrukcyjna. No i teraz rysując ścianę, zwróćcie uwagę, że w zależności od tego, w którą stronę rysujecie, to albo ta ściana jest dobrze zlokalizowana, tak jak teraz, albo gdybyśmy pojechali w drugą stronę, to będzie ona styropianem do środka. Na tym etapie się nie przejmujemy, czyli rysujemy sobie po obwodzie. Ważne, żeby mur pokrywał się z osią konstrukcyjną, a jeśli się Wam zdarzy sytuacja taka, że ta ściana będzie miała styropian do środka, to tutaj tymi strzałeczkami możecie sobie to lustrzanie odbijać. To samo efekt uzyskamy, naciskając spację, czyli mamy wybraną ścianę, naciskamy spację i nam się ona automatycznie odbija. Mamy w takim razie narysowane ściany zewnętrzne, teraz jeszcze ścianę wewnętrzną nośną, czyli znowu trzeba zakładka ściana, ściana nośna zewnętrzna, dajemy powiel, ściana nośna wewnętrzna tym razem i wchodzimy sobie w układ warstw i usuwamy ten styropian. Zostawiamy tylko beton komórkowy.
Od razu uzupełniając, w projekcie ogólnobudowlanym, czyli takim, który przygotowujemy w tym semestrze, nie modeluje się układu tynku, czyli tynków jako warstw w Revicie nie będziemy wprowadzali. Jeśli będziecie je potrzebowali na inne przedmioty, to będziecie musieli po prostu wyedytować ten typ i wtedy się Wam te warstwy sobie dodać, jeśli będzie taka potrzeba. Dobra, ściany nam się połączyły, ponieważ są z tego samego materiału, są ładnie ze sobą połączone. No i teraz zostaje mi jeszcze wrysowanie ścian działowych, czyli znowu ściany, powiel i ściana działowa. Dobra, wchodzimy w edycję. No i tutaj sobie zmienię materiał z betonu komórkowego 24 cm, znowu powielę go i zmienię nazwę na beton komórkowy 12 cm. Takie wprowadzanie rodzajów materiału plus grubości potem jest przydatne, jeśli chcemy sobie robić różne zestawienia, czyli wtedy możemy filtrować po materiałach i nie będzie takiej sytuacji, że Wam program będzie zliczał wszystkie ściany wykonane na przykład z betonu komórkowego, tylko rozróżni Wam ściany o grubości takiej i o grubości innej, bo dla niego to będą różne materiały. Więc to jest taka praktyczna sztuczka, więc 12 cm, tu mamy wprowadzone, zmieniamy sobie 12 cm na ściany działowe, zatwierdzamy OK, zastosuj. I teraz jeśli chodzi o lokalizację ścian działowych, one mogą być w dowolnym miejscu, czyli mogą być mniej więcej w ten sposób. Jeśli nam się gdzieś tutaj przeciągnie to za daleko, to możemy sobie to wszystko później poprzesuwać. Tak naprawdę lokalizacje tych ścian nie mają znaczenia, w sensie czy to będzie, zwróćcie uwagę, tak, czy to będzie 2 metry, a z tej strony 184, czy to będą jakieś nierówne wartości. Na tym już przy ścianach działowych się tym przejmować nie musimy, więc wrysuję sobie tylko tutaj te wszystkie ściany tak, żeby mieć te pomieszczenia zamknięte, podzielone, czyli tu będzie przedpokój, tu będzie jakieś pomieszczenie techniczne typu kotłownia. Powinniście w swoim projekcie zostawić taką kotłownię. Tu jest jakaś mała łazieneczka, tutaj sypialnia, salon z kuchnią, więc wszystko na parterze, co mamy, co potrzebujemy, to mamy. No i ostatnią rzeczą, którą możecie na tym etapie zrobić, to jest wstawienie okien i drzwi. Z tym już sobie myślę, że sami bezpośrednio, bez problemu poradzicie. Jak to zrobicie? To na kolejnych zajęciach będziemy sobie to kontrolowali. Jak ktoś będzie miał jakieś pytania, to oczywiście też będziemy na nie odpowiadali. Dobra, dziękuję.